Mandale, mandale, mandale mam. Moja pierwsza mandala, czy ostatnia? Wszechświat się do tego pokłoni.
No co, zrobiłam to, tak? Zrobiłam pierwsze w swoim życiu warsztaty mandalowe, gdzie absolutnie nie poszłam w kierunku ezoteryki, jak wiele osób może podejrzewało, tylko zmiksowałam osiemnaście lat mojego doświadczenia w stawianiu firm i w doprowadzaniu ludzi do procesu określenia swoich celów. Z tym, że cele zamieniłam na intencje.
Wykonuję zupełnie inny zawód niż malowanie. Natomiast jak zobaczyłam ten zakrwawiony farbami obrus, który Basia przygotowała dla nas, to wiedziałam, że będzie bardzo, bardzo inspirująco i będzie się działo. <laughs> I się wydarzyło i powstało coś takiego.
Jest fajna energia. <laughs> Bardzo się cieszę. Nerwy były niewspółmierne z jakimkolwiek moim szkoleniem, które robiłam do tej pory. Wcześniej, tak? Ale jak się już zaczęło to wszystko dziać, jak już zaczęliśmy być tutaj wszyscy razem, to miałam takie poczucie absolutnej jedności, łączności, radości, że jednak gdzieś przełamałam w sobie jakieś opory i lęki, żeby robić tego typu rzeczy, tak? Bo przecież jestem marketingowcem, jestem strategiem, jestem badaczem rynku. To jest ta jedna moja noga, a ta druga zaczęła być taka bardziej artystyczna.
Zrobiłam swoją piękną mandalę, pierwszą w życiu, którą kocham już bardzo. <laughs> Czuję wewnętrzną radość. Przeszłam taki wewnętrzny proces podczas malowania. Jestem zachwycona.
A ponieważ, żeby, tutaj duży cudzysłów, nie zdziadzieć, raz na pół roku musimy zacząć uczyć się robić coś nowego w naszym życiu, no to na to półrocze przypadło <laughs> robienie warsztatów mandalowych. Czy wyszły? No bardzo bym chciała, żeby wyszły, tak? Żeby w odczuciu uczestników to był wartościowy, dobrze spędzony czas. No ale chyba najlepiej oddać im głos.
Jestem artystą plastykiem. Byłam dzisiaj na warsztatach mandalowych i okazało się, że malowanie mandali to jest zupełnie inna sprawa niż malowanie obrazów.
Co czuję? Czuję się otworzona, otworzona na, na przyszłość, na swoje plany zawodowe, życiowe i chciałabym więcej. <laughs> Jest mi mało.
Przede wszystkim dowiedziałam się o tym, w jaki sposób tą mandalę należy interpretować i głównie o to mi chodziło, bo kiedyś myślałam, że to jest po prostu malowanie ładnych wzorków.
Jestem pod niesamowitym wrażeniem tych wszystkich emocji, które się pojawiły we mnie, tych wszystkich myśli, które gdzieś tam się telepotały, a to wszystko fajnie weszło w tej mojej pracy i mam nadzieję, że pójdę dalej.
Basiu, warto było zerwać się wcześnie w ten piękny niedzielny poranek. Widoki wszystko tutaj rekompensują. Fantastyczni ludzie, ty fantastyczna. Wszystkiego dobrego. Dziękuję raz jeszcze.